Cześć wszystkim. Słuchajcie, tak jak obiecałem, pokażę Wam, jak wygląda przerobione Webasto u mnie w Volvie. To jest 2010 rok, FH. Tak wygląda deska i wszystko, tak jak tu każdy widzi. Czyli to jest 10 rok, lusterka jeszcze starego typu. Już Wam pokazuję, jak jest przerobione Webasto. A mianowicie wygląda to w ten sposób, proszę Was, że sam nawiew, nie wiem, czy to będzie widać, ustawimy tak, o, wychodzi stąd. Czyli tak jak mówiłem, tutaj jest wywiercony otwór i Webasto wieje tędy, koło fotela kierowcy. Działa to super. Także jeżeli chcecie, to śmiało możecie montować. Samo zamontowanie wygląda w ten sposób, że czekajcie, muszę podłączyć telefon, bo bateria pokazuje, że za 30 sekund się wyłączy. Dobra, już się niby ładuje. Samo zamontowanie w ten sposób polega na tym, że trzeba odkręcić te drewniane osłony, które tam są, zdjąć starą rurę i tam wystaje króciec, na który pasuje rura Spiro, taka 60 mm średnicy. Ja akurat założyłem 80, bo taką miałem, ale tam przy pomocy młotka, kombinerek i tam zgniotłem tą rurę, że spasowałem i tam założyłem obejmy, tutaj wywierciłem dziurę otwornicą, tak jak Wam mówiłem, 64 mm. To ten plastik, do którego zapina się tą kierownicę, od strumienia powietrzu jest przynitowany, także tam rozwierciłem nity. Tutaj przykręciłem to na śrubki, bo akurat no nie miałem nitów. Przykręciłem na śrubki i działa to rewelacyjnie. Jeszcze będę miał w planie wyciszenie tego Webasta, bo tam jest sporo miejsca na jakąś watę, czy jakąś wyciszającą coś innego, bo strasznie głośno chodzi, to w kabinie słychać, a w nocy jest to uciążliwe. Także tak to wygląda. Jak będę miał zamiar to Webasto wyciszać jakoś czymś, to pokażę Wam, jak będę to robił. Jak chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek i wtedy jak się pojawi jakiś kolejny filmik, to od razu będziecie o tym wiedzieć. Dobra, dzięki za oglądanie. Zapraszam na po kolejne filmy.